Podczas piątkowego czuwania przed cudownym obrazem Matki Bożej Częstochowskiej biskup Antoni Długosz odniósł się do aktualnych wydarzeń na granicy polsko-niemieckiej. Chcemy modlić się za obrońców naszych granic, tych w mundurach, strażników granicznych, żołnierzy, policjantów, ale również za wolontariuszy z Ruchu Obrony Granic, mówił na Jasnej Górze biskup Antoni Długosz. I dodał, że obywatelski Ruch Obrony Granic to odpowiedź polskich parlamentarzystów i patriotów zatroskanych sytuacją na zachodniej granicy, gdzie niemieccy policjanci przerzucają na naszą stronę nielegalnych emigrantów niczym przedmioty. To sprzeciw przede wszystkim przeciw paktowi migracyjnemu, który formalnie zacznie obowiązywać dokładnie za rok, powiedział. I dodał, że niektórzy nadal twierdzą, że biednym ludziom, którzy szukają swojego miejsca na ziemi, trzeba bezwurama, bezwarunkowo willkommen otworzyć granice i dać im socjal, bo tego wymaga miłosierdzie. Tyle, że miłosierdzie nie oznacza naiwności, braku roztropności, czy też po prostu zdrowego rozsądku, zastrzegł biskup Antoni Długosz. Posłuchaj całych rozważań biskupa.
Kochana Matko, jak co wieczór przychodzimy do Ciebie, by powiedzieć Ci nasze małe, prywatne troski, ale też i ukazać wielkie narodowe problemy. Przychodzimy, by prosić Ciebie o wstawiennictwo za nami u Twojego Syna. Dziś chcemy modlić się za obrońców naszych granic, tych w mundurach strażników granicznych, żołnierzy, policjantów, celników Wojska Obrony Terytorialnej, ale również wolontariuszy z Ruchu Obrony Granic, tych, którzy bezinteresownie organizują patrole. To odpowiedź polskich parlamentarzystów i patriotów zatroskanych sytuacją zachodniej granicy, gdzie niemieccy policjanci przerzucają na naszą stronę nielegalnych emigrantów niczym przedmioty. To sprzeciw przede wszystkim paktowi migracyjnemu, który formalnie zacznie obowiązywać dokładnie za rok. Jak napisał w swoim felietonie katolicki ojciec profesor Dariusz Kowalczyk, wizja setek tysięcy migrantów, którzy zostaną wchłonięci w Polskę staje się coraz bardziej realna. Większość Polakom się to nie podoba. Dlatego to władze zapewniają, że nie ma o tym mowy, ale fakty oraz wypowiedzi polityków z Berlina i Brukseli świadczą o czymś innym. To jest wielka polityka, ideologia, pieniądze i wielka obłuda. Jest jednak jeszcze aspekt moralny. Niektórzy nadal twierdzą, że biednych ludzi, którzy szukają swojego miejsca na ziemi, trzeba bezwarunkowo willkommen otworzyć granice i dać im socjal, bo tego wymaga miłosierdzie. Tyle, że miłosierdzie nie oznacza naiwności, braku roztropności, czy też po prostu zdrowego rozsądku. Matko Boża, Ty wiesz, że Polacy zdali egzamin, kiedy trzeba było otworzyć drzwi dla milionów uciekających Ukraińców. A w imię miłości bliźniego potrafili zapłacić najwyższą cenę. Za pomoc Żydom w czasie drugiej wojny światowej zginęła nie tylko beatyfikowana rodzina Wiktorii Józefa Ulmów z Maklowej. Ich siedmioro dzieci, w tym jedno nienarodzone. Ich liturgiczne wspomnienie obchodzimy w poniedziałek siódmego lipca. Ale znamy też inne polskie rodziny, które za swoich żydowskich sąsiadów oddały życie. To rodzina Kowalskich, Baranków czy Książków spod Miechowa. My, Polacy, wiemy, co to miłosierdzie, ale nie oznacza ono, że mamy otwierać drzwi przed wszystkimi nielegalnymi emigrantami. To nie rozwiązuje problemów Afryki i Bliskiego Wschodu, ale tworzy nowe, poważne problemy w krajach, do których przybywają. Kilka dni temu do internetu trafiły nagrania pokazujące ogromny tłum muzułmanów którzy otoczyli katedrę świętego Patryka w Melbourne i manifestowali swoją dominacją nad chrześcijanami. Od kilkudziesięciu lat postępuje islamizacja Europy poprzez masową imigrację. To, co obserwujemy teraz w Polsce, to zaledwie początek. Tak samo zaczynało się na Zachodzie. A przecież twój wierny sługa Maryjo, kardynał Stefan Wyszyński, powtarzał. I chociażby obwieszczono na transparentach najrozmaitsze wezwania do miłowania wszystkich ludów i narodów, nie będziemy temu przeciwni, ale będziemy żądali, abyśmy mogli żyć przede wszystkim duchem, dziejami, kulturą i mową naszej polskiej ziemi, wypracowanej przez wielki udział naszych praojców. Stąd istnieje obowiązek obrony kultury rodzinnej. Zdrowym rozsądkiem wykazało się wielu biskupów Afryki i Bliskiego Wschodu, którzy jeszcze na początku wielkich ruchów migracyjnych do Europy przestrzegali przed migracją. Argumentowali, że Afryka ma wiele problemów, ale nierozwiąza- nierozwiązanym ich ma być przyjmowanie wszystkich ludów do Europy. Trudno się z tym nie zgodzić. Przecież przybycie milionów młodych Afrykańczyków do Europy nie sprawi, że w Afryce nastanie pokój i nie będzie głodnych dzieci. Biskupi w Afryce wiedzą, co potrzebuje ich ojczyzna i Kościół, i nie ulegają globalistycznym ideologiom takich ludzi jak miliarder z Węgier. O podsycaniu i sterowaniu migracyjnym mówi także dobitnie pochodzący z Gwinei kardynał Robert Sarah. To przegranie globalizowania świata poprzez wygaszanie narodów, również donośnie czy też troska o to, aby emigrowały. Każdy z nas winien żyć we własnym środowisku.
Tak jak drzewo, wszyscy mają swoją glebę, swoje środowisko. Gdy wyrastają na wielkich ludzi. Lepiej pomagać ludziom rozwijać się w ich kulturze, niż zachęcać ich do Europy.
Wspaniałość chrześcijaństwa, najnowsza książka księdza Roberta Skrzypczaka od wydawnictwa Biały Kruk, to mocna odpowiedź na duchowy chaos naszych czasów. Ksiądz Skrzypczak pisze wprost: żyjemy w cywilizacji skupionych na sobie konsumentów, którzy za pomocą zgiełku i rozrywki usiłują zagłuszyć w sobie dojmujący brak sensu życia. Ksiądz Skrzypczak z odwagą diagnozuje przyczyny tego kryzysu, zarówno w świecie świeckim, jak i wewnątrz Kościoła, i równocześnie pokazuje, że chrześcijaństwo wciąż ma siłę, by leczyć duszę człowieka i przywracać sens. To książka, która przywraca nadzieję. Już dostępna. Wspaniałość chrześcijaństwa. Zamów na w w w kropka bialy kruk kropka p l.